Siemanko, witajcie. Chyba po raz ostatni w tym roku jadę w poszukiwaniu borowika do lasu. Sezon się już tak chyba definitywnie kończy. Grzybiarzy w ogóle nie widziałem w lesie po drodze. A od jutra zapowiadają przymrozki. A w ogóle ma temperatura spaść już tam blisko zera, a w nocy poniżej. Więc pewnie już takie grzybki jesienne się nie będą pojawiać. Więc postanowiłem ostatni raz tak jesiennie wybrać się do lasu. A później jeszcze może kiedyś spróbuję się wybrać do lasu na zimowe grzybki. O, sarenka uciekła. Okej, wszedłem już do lasu i zobaczymy, czy już grzyby zakończyły wyrastanie, pojawianie się, czy jeszcze uda się coś znaleźć. No już dzisiaj jest chłodno, mgliście, jak widzicie. Las taki zrobił się dosyć smutny. Kolorowe liście już zaczynają brązowieć, szarzeć. Koniec pomału pięknej złotej jesieni. A czy koniec grzybków? Zobaczymy. Gdzieś tam na grupach widzę, że jeszcze niektórzy w różnych częściach Polski z powodzeniem wracali z lasu z grzybkami. No nic, zobaczymy. Jak się uda coś znaleźć, to będę nagrywał. Chodzę już dłuższą chwilę i niestety w tym lasku już nie ma chyba grzybków. Bo ani widu, ani słychu żadnego grzybka. Ani podgrzybka, a tym bardziej prawdziwka. Już tutaj chyba nic nie uda się znaleźć. Jeszcze przejdę kawałeczek, zrobię takie kółeczko. Jestem w miejscach, gdzie znajdowałem grzyby. Tam, gdzie grzybnia owocowała w tym roku. Więc jeśli nic się tutaj nie pokazuje, to chyba będzie koniec niestety sezonu w tym lesie. Jak tutaj jeszcze nic nie znajdę, podjadę do drugiego lasku, też tak weryfikacyjnie.
W najgorszym wypadku po prostu będzie spacerek zaliczony. O, patrzcie, podgrzybek jeszcze. Ale to już taki stary, stary. Musiał tu już chwilę stać. Nawet zaczyna od spodu już lekkie ogniska pleśni się pojawiać, także nic to z tego. Ale <laughs> jeden grzybek jakiś się znalazł. Więc spaceruję dalej. Tu mamy jakiegoś chyba mleczaja. Ale to nie ryc.
Albo coś podobnego. No niestety, grzybki już chyba w tym lesie powiedziały swoje ostatnie słowo. No. Zawracam, będę kierował się w stronę samochodu i pewnie przejadę jeszcze do jednego lasku zobaczyć, jak wygląda sytuacja. No nic, jeszcze ostatnie metry tutaj w pobliżu samochodu sobie przejdę, ale na nic więcej się nie natknąłem. Także słoneczko zaczęło się przebijać. Rosa z drzew leci. Ogólnie w sumie przyjemnie zaczyna się robić. <clears throat> Niestety grzybków już brak. Jakiś gołąbek, ale z tych brudno-żółtych, niesmakowych. Tu już jakieś grzybki pogniły. Także ewidentnie koniec sezonu. O, jeszcze gołąbki jakieś się wybijają. Tu jest jeden, tu jest drugi. Szkoda, że to takie niesmakowe. Coś tu było? No, chyba jakiś gołąbek. Został tylko trzon. Myślałem, że może trzon po prawdziwku.
Pajęczynki. No nic, ja kieruję się do auta. W tym lesie niestety nic nie ma. Pochodziłem o ponad pół godzinki. Spacerek zaliczony. Człowiek się poruszał fajnie. Nawet się zaczęło przyjemnie robić. Jak widać, słoneczko świeci. Pajęczaki wszędzie uwiły swoje sieci. Kapie z drzew. Szumi wiaterek. Słoneczko świeci, więc w sumie całkiem przyjemnie. Nic, opuszczam las i jadę jeszcze do jeszcze jednego, zobaczyć jak tam sytuacja. Jeśli tam nie ma, to, że tak powiem, jesienny sezon zamykam definitywnie. No i witajcie. Jestem już w drugim lesie. Słoneczko nadal świeci. I robimy sobie spacerek rozpoznawczy, czy tutaj są jeszcze jakieś grzyby. Także trzymajcie kciuki i do zobaczenia, jak coś znajdę. Na razie nic sensownego nie znalazłem. Co jakiś czas pokazują się gołąbki brudno-żółte. Jakoś warunki im przypadły do gustu i się pojawiają. Widziałem jakieś muchomorki sporadycznie. O, kolejny gołąbek. I jeszcze jeden, tu już zjedzony. Ale nic poza tym póki co nie widzę. Na razie wszedłem w taką trochę mroczną część lasu. Ale przemierzam dalej, spaceruję, a nuż coś się znajdzie. Fajnie jak idzie się takim mrokiem i tu nagle taka mchowa polana się pojawia. Ładnie to wygląda.
Jakieś życie biologiczne jeszcze jest. Jakieś grzybki się tutaj pojawiają. Dużo tych gołąbków brudno-żółtych. Ho, ho, ho. No, dzień dobry. Czyli jeszcze pana prawdziwka idzie znaleźć. Ale to jest ceglastopory. Krasnoporowik. I tu drugi. Z wierzchu wygląda prawie jak prawilny. Jest dosyć jasny. Ale już troszkę podjedzony przez ślimaki. I już takie chyba ostatnie sztuki. Ale cieszą, bo są jeszcze jakiekolwiek. Haha, fajnie. Mam tutaj znalazłem wrośniaka różnobarwnego. Jest to grzyb leczniczy. Przez atlasy uznawany jako niejadalny, ale ma zastosowania lecznicze. Tutaj akurat jest sporo. On rośnie właśnie na martwych gałęziach, pniach, kłodach. A na razie poza tymi dwoma ceglasiami nic więcej nie znalazłem. Od czasu do czasu mijam jakiegoś muchomora albo gołąbka brudno-żółtego, ale poza tym na razie nic. Tu jeszcze małe wrośniaki dopiero sobie rosną. Chyba zaczynają być dla nich odpowiednie warunki, bo teraz ich zauważyłem trochę. Ja ciągle poszukuję coś fajnego. Ale na razie nic, nic, nic mi się tutaj nie udało namierzyć. Nie Niestety. Ale zaskoczony jestem pozytywnie, bo słoneczko wyszło, a niby prognozy zapowiadały, że cały dzień będzie zachmurzone, więc przyjemnie się całkiem chodzi. Tu mam miejsce, gdzie krasnoborowiki ceglastopore zbierałem. I co? I nic, nie ma. To tu, gdzie wam pokazywałem, że zostawiłem sobie malutkie i kilka dni później przyszedłem, już były podrośnięte. A teraz nie ma nic. Więc chyba naprawdę sezon się skończył w zasadzie już. Nic, jeszcze kawałeczek się przespaceruję i będę wracał do auta. Ale jak słoneczko świeci, to aż się nie chce wychodzić z lasu. Mógłbym spacerować i spacerować. Właśnie zauważyłem jeszcze dwóch grzybiarzy, którzy sunęli z koszykiem gdzieś tam w oddali. Jeszcze też szukają szczęścia jak ja. Powodzenia. Ja już nieco tracę nadzieję na znalezienie czegokolwiek. Łapię te ostatnie przyjemne chwile w lesie.
Niestety grzybki już rozkładają się, gniją. Te, które były, a nowych. A, nowe są. Musiałem mówić, że nie ma, a tu taki jeszcze krasnoborowiczek ceglastopory mi się trafił. Pomału maszeruję w stronę auta. Może jeszcze coś napotkam, aczkolwiek na nic wiele nie liczę, bo obszedłem spory kawał lasu i jak widzieliście, tylko dwa krasnoborowiki ceglastopore. Poza tym nic, jakieś gołąbki niejadalne, niesmaczne. Także lipa. Dobrze, moi mili, ja będę się z wami już pomału żegnał. Zbliżam się do wyjścia z lasu. Niestety już za wiele nie udało mi się znaleźć. Liczyłem na to, że może jakiś prawdziwek się znajdzie na zakończenie sezonu. Niestety nie udało się. Także tę funkcję tego, co zamyka sezon, pełnił dzisiaj krasnoborowik ceglastopory, a w zasadzie trzy sztuki, które znalazłem. A więcej, jak widzieliście, nie ma nic. Także uważam sezon jesienno-grzybowy za ostatecznie zamknięty. Teraz poczekam jeszcze kilka tygodni i wybiorę się do lasu na grzyby takie późno jesienne, wczesnozimowe. Może coś uda się znaleźć. Dajcie znać, czy wy jeszcze coś znajdujecie u siebie w lasach. Ja wam dziękuję za obejrzenie. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. Napiszcie komentarz oczywiście. Tak jak pytałem, czy u was coś się dzieje. No i co? Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału. Niech ten czerwony przycisk zmieni się w szary. Zaznaczcie opcję wszystko. Ja tak jak mówiłem, postaram się wybrać w tym roku nawet w zimę, co wam oczywiście nagram, jak będę. I spróbuję coś pobawić się znowu przez ten okres zimowy w jakąś uprawę grzybków.
Jeszcze raz dzięki, trzymajcie się, cześć, pa. Już nawet muchomory czerwone przestały rosnąć, a tu były ich całe połacie jeszcze, jakieś ostatnie sztuki takie niewybarwione do końca, ale wszystko się kończy. Taki zagajnik szedłem i znalazłem dwa maślaczki, ale już się wszystko kończy. O, jeszcze tu jakieś maślaczki widzę. Czy jeszcze jakąś jajeczniczkę trzeba będzie zrobić z maślakami. Jeszcze parę maślaczków na sam koniec. To już jest koniec. Nie ma już nic. Jesteśmy wolni. Możemy iść. Ale chciałbym iść na grzybobranie jeszcze, a nie do domu niestety.